TSP. Temat tego skrótu był podejmowany nie raz i dzisiaj jeszcze raz zostaje podjęty. Tym razem postaramy się rozwiązać całą tajemnicę tego TSP. Oczywiście jeżeli wy macie jakieś teorie, wy macie teorię na temat znaczenia tego skrótu TSP, to piszcie na dole. Ale nie same znaczenie, ale ogólnie możecie takie piękne, ładne teorie pisać na ten temat. Być może jeżeli będzie jakaś ciekawa, to zrobię z tego odcinek. Oczywiście przypominam, że trwa challenge 150 tysięcy do końca tygodnia, a ja robię dla was konkursik na Robuxy. Myślę, że warto, zostawiajcie suba, klikajcie ten czerwony guzik, a my teraz lecimy do odcinka. Słuchajcie, dzisiaj zajmiemy się naprawdę, ale to naprawdę ciekawym znaczeniem słowa TSP, ponieważ jak pewnie wiecie, T.S.P jest skrótem, który oznacza nie wiadomo co, jakieś słowa po angielsku. I dzisiaj znaczenie dosyć ciekawe i teoria tego znaczenia również jest, myślę, że całkiem ciekawa. Jeżeli wy macie jakieś teorie, co może oznaczać TSP, piszcie na dole w komentarzu, jeżeli będą jakieś ciekawe pomysły, to może wasz komentarz trafi do kolejnego odcinka. Oczywiście, jeżeli się tą swoją historią, tą swoją teorią rozpiszecie wystarczająco długo. A dzisiaj TSP, czyli The Siblings Pigs. Innymi słowy, mówiąc w sumie po polsku, The Sibling Pigs, czyli po prostu rodzeństwo świń. Tak, TSP może oznaczać słowo rodzeństwo świń. Rodzeństwo takie jak Penny i nasz George. Jednak co oni mogą mieć do czynienia z tym wszystkim? No właśnie, posłuchajcie uważnie tej oto teorii. Wszystko to ma trochę sensu i być może TSP oznacza The Siblings Pigs, czyli rodzeństwo świń, ponieważ odkąd Penny wyszła z jego domu, odkąd Penny zniknęła, George pisał notatki. Notatki od TSP znajdują się tylko na mapach, na których przebywał właśnie nasz George, czyli tutaj już mamy podejrzenie, że mógł je pisać. Do tego miasto poszedł on szukać babci i tam się znajdował i tam notatki również były. Mal schował się, bo wszyscy wyglądali strasznie i być może w ukryciach to właśnie on pod ukrytym pseudonimem TSP, czyli pod pseudonimem Rodzeństwo Świń, pisał te notatki. Być może pisał to jako TSP, ponieważ liczył, że znajdzie to jego siostra i być może oni wiedzieli o tym, nie wiem, taki skrót z dzieciństwa, że używali takiego skrótu i tak się po prostu nazywali, tak o sobie mówili, wiecie, takie różne szyfry, między dziećmi coś takiego jest możliwe. Którzy mogą się pokłócić, ale chwila, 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 ale notatki na placówce, na karnawale. Tak, myślę, że George również mógł je napisać. Karnawał. Być może poszedł szukać tam naszego pana Pep i stawić mu po prostu czoła, dopóki nie odkrył, że jest tam zarażony. No i po prostu stamtąd uciekł i dlatego go tam nie spotkaliśmy, bo jak sami dobrze wiecie, no naszego pana P to ścigał od początku i chciał się na nim zemścić, więc bardzo możliwe, że go szukał, dotarł do karnawału, ale na miejscu po prostu zastał zarażonych, a skoro się boi zarażonych, no to po prostu stamtąd uciekł.
i dlatego też go tam po prostu nie widzieliśmy. I to przy okazji wyjaśniłoby notatkę bez podpisu, która tam się znajduje, a mianowicie dla tych, którzy szukają bezpieczeństwa, jest to właśnie najgorsze miejsce do szukania. Być może tą notatkę również napisał nasz George. Tak samo jak notatka przy klatce Foxiego, być może nasz George próbował zapytać się naszego Foxiego, gdzie jest pan P, gdzie go może znaleźć, jak go może odnaleźć, ale wkrótce zorientował się, że Foxy niezbyt jest skory do rozmowy, ponieważ jest zainfekowanym. Natomiast jeżeli chodzi o Outpost, jeżeli chodzi o to miejsce, to George prawdopodobnie na tej placówce był, jednak bał się ujawnić, bał się wyjść z ukrycia i po prostu czekał, aż otworzymy bramę i dopiero wtedy chciał się po prostu ujawnić. Jednak jak to wyszło, no sami wiecie, według mnie nasz George po prostu od samego początku się bał, trochę nam się przyglądał, ale finalnie i tak nam się nie chciał ujawnić, to my go dopiero zdemaskowaliśmy. Tak samo w przerywniku kończącym naszą akcję w Malu, Pony opowiada o sygnale z helikoptera, który prowadzi tutaj do naszego pana P. Gracz tutaj mówi, że no trzeba tego pana P złapać, że trzeba go tutaj zniszczyć, trzeba go po prostu pokonać. I wtedy być może nasz George znajdował się również gdzieś w okolicy i nas podsłuchiwał, ponieważ jak sami dobrze wiecie, no jego celem było odnalezienie pana P, jego celem było go pokonanie, jego celem było go złapanie i po prostu no zemsta, zemsta, no bo przecież pan P zaraził jego całą rodzinę. No i George prawdopodobnie wtedy nas podsłuchiwał i zdecydował się za nami pójść, aby po prostu zobaczyć się z naszym panem P. Jednak jest jeszcze jedna notatka na mapie, która tutaj trochę może być wykorzystana i trochę z tym powiązana. Czy do końca? Dajcie znać na dole w komentarzu, ale o co dokładnie chodzi? Jest notatka. Nie ufaj SI. Okej, nie ufaj SI. Czym jest SI? Cóż, to słowo może oznaczać dwie rzeczy, bo SI to może być ucinek słowa. Ucinek słowa sister, czyli po prostu nie ufaj siostrze George'a, nie ufaj naszej Penny. Jednak dlaczego jej nie ufać? Cóż, tutaj może być dużo podejrzeń na ten temat. Dajcie znać, co wy na ten temat myślicie. Ale może to słowo oznaczać jeszcze jedną rzecz, a mianowicie nie ufaj siblings, czyli nie ufaj rodzeństwu. Tak, tutaj drugie znaczenie również bardzo ciekawe. TSP, The Siblings Pigs, czyli po prostu rodzeństwo świń, ale tutaj czyżby SI było nawiązaniem do słowa TSP, czyli do słowa środkowego w skrócie TSP, czyli SI, siblings? Może rozwinięcie lekkie tego skrótu? Kto wie? Kto wie, o tym się, no być może kiedyś dowiemy. Trzymajmy kciuki. Jak dobrze wiecie, fabuła naszej Piggy 1, bo Piggy 2 jeszcze nie wyszła, w momencie kiedy nagrywam oczywiście ten materiał, może oglądacie to już jak wyszła, to George W tym momencie, no, w fabule, na samym końcu, jak zauważyliście, chciał zaatakować naszego pana P, chciał go tam no, załatwić, jednak gracz go uspokaja i żeby nie robił, i żeby tak nie robił po prostu, no bo po prostu okaże się wtedy, że no <laughs> jest gorszy od niego i w sumie, gdyby tak się trochę pozastanawiać nad końcówką naszej fabuły, nad końcówką tego, co się zakończyło w Piggy, to możemy wywnioskować, że hej, ale co jeżeli od samego początku nasz pan P był tym dobrym, a George jest tym złym i to on cały czas trzyma się blisko nas, udaje dobrego, a jest największym potworem, największym zwyrolem w całej po prostu naszej fabule, naszej gry. Wow, to byłby niezły mind blow i dlaczego tak myślę? Cóż, wyobraźcie sobie, że na początku naszej gry, na początku tego przerywnika filmowego, w którym zostajemy zaatakowani i ogłuszeni przez świnie, to tak naprawdę nie ogłusza nas ta Piggy, która znajduje się w domu, a nasz George. Myślę, że Penny i George od samego początku mogli ze sobą współpracować, a nasz George tak naprawdę nigdy nie był zaginionym, tylko udawał, że zaginął. Oczywiście można by tu powiedzieć, ej, ale skąd, Roście, wiesz, że zaatakował nas George, a nie Penny? Cóż, odpowiedź jest prosta. Gdyby zaatakowała nas Penny w tym domku, no to zostalibyśmy zainfekowani, no bo Penny była zainfekowana. George wtedy, myślę, że jak nas zaatakował i zostawił w tym domku, to uciekł, a Penny została w owym domku, aby nas po prostu zarazić. Być może była to część tego jego planu, ponieważ T.S.P twierdził, że miał plan w notatce w centrum handlowym. A jaki to plan? No, był realizowany. Który to był plan? Nie wiemy, bo nie powiedzieli, ale być może ten atak, to ogłuszenie, to był owy plan, o której notatka T.S.P mówiła. A co wy myślicie na temat tego wszystkiego, co tutaj wam powiedziałem? Dajcie znać na dole w komentarzu. Pamiętajcie, żeby zostawić suba, ponieważ lecimy po 150 tysięcy do końca tygodnia. Jeżeli wam się uda, to rozdaję wam Robuxy, więc no myślę, że warto, strzelajcie tego suba, udostępniajcie znajomym, żeby również suba strzelali. A my widzimy się jutro godzina 12, także trzymajcie się, no i hej!